Więc powiem wam, że dobrze Twich wybrał. Ale są te krewetki trochę takie twarde. Nie są takie, wiecie, nie są takie rozpływające się w buzi. Czuć, że takie, no street food, nie? No. Najlepsze krewetki, jakie jadłem, to na Majorce. Jak byliśmy z Agą, tam mój ziomeczek ma knajpę. Jak będziecie kiedyś na Majorce, to się odzywajcie, to wam polecę knajpę dojebaną. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale jest sztos. Dawaj streama z Franiem, a co on robi teraz? Ma live'a czy nie? Uwaga, testujemy burgera. Dobra, dali mi jeden widelec na dwa posiłki, ale spoko. Poradzimy sobie jakoś. Wyciągamy nóż. Dobra, burger z kurczakiem. Testujemy. Kurczak zajebisty. Mięciutki. Taki domowy. Chociaż wolałbym, żeby był bez panierki i grillowany.
Ale nie jest zły. Taki domowy. Tak, będę grał koncert na Frania urodzinach. Nie przyszło zaproszenie. A on, widzowie, te urodziny robi w jakimś klubie? Gdzie on to robi? Co? Nad Wisłą lokal. A ile on ludzi na te urodziny zaprasza?
A tam będzie live czy nie? Ochrona też będzie? Po co ochrona? To kto tam będzie? Że ochrona potrzebna. Ja nigdy ochrony na urodziny nie ogarniałem. Bo zapraszałem zawsze swoich ziomali tylko, nie?